Będą wyjeżdżać, oczywiście.
No Julka, przyznaj się, co dzisiaj narobiłaś.
Wszystkie akademiki, normalne ludzkie warunki. Będziemy uruchamiać metro. Musimy ponownie uruchomić gospodarkę.
No?
Ludzie muszą pracować, a metro to najbezpieczniejszy
Odejdź od niej.
Przyznaj się, co dzisiaj narobiłaś.
środek transportu. Zapewnimy wszystkim bezpieczne warunki.
No nie udawaj, że jesteś teraz głodna.
Zapewnienia Terechowa nie przekonują Kataryny. Przecież te miejsca nie będą bezpieczne. To są akademiki. Bezpiecznie byłoby pójść do innego schronu.
Tak, ona z nerwów teraz je.
Nie wiem, dlaczego do teraz ich nie ma. Dlaczego zaczęli zjeżdżać wojny.
Tam jest zablokowany plecakiem.
Trudno wyobrazić sobie kiedyś trudniej życie w takich warunkach.
A z tego powodu, że Julka dzisiaj była niegrzeczna i ma karę
Kateryna żyje tak blisko trzy miesiące. Małe dzieci w wieku szkolnym uczą się także w tej stacji metra poprzez łącze internetowe.
siedzenia w klatce, musi siedzieć w klatce, aż się uspokoi,
Teraz wszystkie szkoły na Ukrainie są zamknięte.
bo ściepnęła dzisiaj kwiatka.
To jest jedyna możliwość nauki. Widzimy małego chłopca, który odrabia swoje lekcje, uczy się matematyki razem z mamą.
Obaliła łobuz. Nie? Łobuzie. No.
W tym tymczasowym domu, który stał się po metro dla tych ludzi.
Ty na mnie nie rób takiej miny, bo jak cię trzepna, no to zobaczysz.
Wychodzą, spotykamy Julię. Głównie z jakimi problemami mierzą się podziemni.
A ładna pogoda. Dzisiaj bardzo wieje w ogóle.
Niektóre osoby zaczęły wychodzić na górę dopiero w pierwszych dniach maja.
Dzisiaj bardzo wieje.
Psychologicznie nie byli gotowi wyjść nawet w spokojniejsze dni, kiedy nie było bombardowania. Mer Charkowa chce, aby tu metro odnowiło działalność.
Ale pogoda nawet ładna. Teraz na razie się uspokoił wiatr.
Tymczasem ci ludzie nie widzą gotowi, co ich czeka.
Ale jak gwizdało i byłam na zakupach i czekałam w aucie na
Bohaterów pracy.
siostrę i dziadka, to autem tak normalnie kołysało, jakby miało obalić auto normalnie.
Charków.
Łobuzie.
To był przełomowy dzień dla polsko-ukraińskich relacji.
Ale ja wiem, że ty rozumiesz, co ja do ciebie mówię.
Tak historycy komentują decyzję władz Lwowa.
Ja to wiem.
Na cmentarzu Orląt Lwowskich odsłonięto posągi lwów strzegących wejścia do symbolicznej dla Polaków nekropolii.
Dzidziu.
Odsłonięcie pomniku.
Laptop się ładuje.
To miejsce, gdzie spoczywają Polacy polegli w obronie Lwowa w czasie wojny w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście.
Tu. Tu. Tam jest lampka.
W ostatnich latach te lwy były zasłonięte, po tym jak część środowisk ukraińskich uznało je za antypaństwowy symbol.
Czekajcie, lampka. O, lampka. Tu, o. Tu jest kabel do ładowania tego.
Teraz znów są odkryte.
Ważny dzień dla relacji polsko-ukraińskich.
I się ładuje.
Ta nekropolia jest ważna chyba dla każdego Polaka.
Laptopik.
Długo czyniliśmy zabiegi o to, żeby przywrócić jej pierwotny wygląd.
Tu się ładuje, o.
Ukraińskie władze nie ukrywają, że odsłonięcie lwów to efekt tego, co dzieje się w polsko-ukraińskich relacjach w ostatnich tygodniach. Wojna pokazała bowiem, że Polska jest prawdziwym przyjacielem Ukrainy.
Niegrzeczny królik ma karę.
W sensie politycznym jest to wyraz podziękowań Ukraińców wobec Polaków, którzy udzielili pomocy i wsparcia krajowi zaatakowanemu brutalnie dwudziestego czwartego lutego przez Federację Rosyjską.
Ostatnie tygodnie pokazują, że Polska jest głównym graczem w rozmowach międzynarodowych.